Rekolekcji. Wczoraj mówiliśmy o słowie. Słowie, które dla Hebrajczyków, dla Żydów stanowi pewne, jakby taką, pewien konkret. Jeżeli Bóg daje słowo, jeżeli Bóg coś obiecuje, to jest to coś pewnego. My dzisiaj żyjemy w czasach, w których słowo czasami niewiele znaczy, bardzo wiele słów jest pustych, ale u Boga słowo nigdy nie jest puste. Bóg daje nam swoje słowo, swojego Syna, aby dzięki Niemu naprawić to, co żeśmy sami zepsuli przez grzech. I właśnie dlatego dzisiaj, w drugim dniu naszych rekolekcji, które potrwają jeszcze do jutra, trzeba jakby zrobić ten krok dalej. Słowo musi paść na odpowiedni grunt. Jest taka Ewangelia, w której Jezus mówi przypowieść o siewcy. Że siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, przyleciały ptaki, wydziobały je. Inne <clears throat> padły na miejsca skaliste i wnet wzeszły, ale kiedy przyszło słońce, pousychały, bo nie miały korzenia. Jeszcze inne padły między ciernie, ale ciernie wybujały i zagłuszyły je. Ale niektóre padły na ziemię żyzną i przyniosły owoc. Przyniosły plon, jeden trzydziestokrotny, inny sześćdziesięciokrotny, jeszcze inny stukrotny. I to jest, kochani, dla nas taka podpowiedź, co mamy zrobić, aby dobrze przygotować się na to słowo, które do nas przychodzi. Zanim jednak o tym powiem, warto przyjrzeć się też tej dzisiejszej Ewangelii. Zobaczcie, kochani, Maryja, która dowiaduje się od anioła, o tym wczoraj słyszeliśmy w Ewangelii, o tym, że ma być matką Syna Bożego. Ona nie do końca wszystko rozumie, ale ostatecznie mówi swoje fiat. Niech mi się stanie według Twego słowa. Ona się na to zgadza. Ale to słowo w niej w tym momencie zaczyna, pod jej sercem zaczyna żyć. I ona kontempluje to słowo, ona to słowo kocha. I to sprawia, że coś w Maryi zaczyna od razu się dziać. Zaczyna to słowo przynosić plon. Maryja, kiedy usłyszała te słowa, usłyszała też, że jej krewna Elżbieta w starości poczęła syna. Jest w szóstym miesiącu, więc niedługo zacznie rodzić, na pewno jest jej ciężko. Więc Maryja nie myśli o sobie, nie idzie się, chwali się swoim rodzicom, nie idzie do Joachima czy do Anny, nie pokazuje, mamo, tato, przyszedł do mnie archanioł i, i to mi powiedział, teraz macie robić, co ja wam każę. Tak się nie dzieje.
Owocem tej, tego słowa, które zaczęło wzrastać pod sercem Maryi, jest miłość, która wyrażona jest przez służbę, bo miłość to służba i ofiara. Ona nie myśli o sobie, ale tak jak Jezus, który oddał wszystko, jak popatrzymy na krzyż, wszystko mu zostało zabrane i, i nawet ręce dał przybić i nogi do krzyża, na tym krzyżu za nas umarł. Tak samo właśnie Maryja jak pokazuje, czym jest miłość, idzie i służy, idzie do swojej krewnej. Nie idzie na plotki, ale idzie, aby, aby właśnie pomóc. Jednak kiedy następuje to spotkanie z Elżbietą, która też spodziewa się dziecka, kiedy następuje spotkanie tych wielkich postaci Jezusa Mesjasza i świętego Jana Chrzciciela, dokonuje się coś, czego się nikt nie spodziewał. Elżbieta odczuwa to, co się wydarzyło. Jej dzieciątko w łonie z radości się poruszyło i ona wypowiada proroctwo względem Maryi. Ona jakby sama pierwsza już, mimo że jeszcze nie było widać po Maryi, że spodziewa się dziecka, to ona już to wie, ona tego doświadcza. To jest dla nas wzór, kochani, właśnie tego, jak mamy zanosić, jak mamy zanosić Jezusa innym. To słowo, odwieczne słowo Ojca, przez które wszystko się stało, a bez którego nic się nie stało z tego, co się stało, jak czytamy w prologu Ewangelii Świętego Jana. Ale wróćmy właśnie teraz do tego przygotowania naszego, bo Jan Chrzciciel, jego rola polegała na tym, że miał wzywać do nawrócenia, miał przygotować drogę dla przychodzącego Mesjasza. Więc idzie na pustynię i głosi. Głosi, że już niedługo Królestwo Boże będzie pośród nas, że przychodzi ten, który ma przyjść. Jego słowa mają tak wielką moc, że wielu ludzi z całego tamte, z tamtej, tamtejszej okolicy przychodzi do Jana, aby przyjąć chrzest. Ludzie szukają u niego pomocy. Słuchajcie, to była tak wielka postać, że jeszcze w dziejach apostolskich jest mowa o tym, jak, jak Pryska i Akwila spotykają w jednym z greckich miast, w synagodze, w jednej z synagog, uczniów, którzy głoszą Ewangelię, ale jeszcze do końca nawet Jezusa nie znali, nie słyszeli o Duchu Świętym i tak dalej. Jak kiedy z nimi zaczynają rozmawiać i, i pytają się, jaki chrzest w takim razie przyjęliście, oni mówią, chrzest Janowy. To była naprawdę wielka postać. Aż na przecież arcykapłani, Izraelici wysłali do, do Jana poselstwo z zapytaniem, czy ty jesteś Mesjaszem. On mówi, nie, ja jestem głosem wołającego na pustyni. Nie, ja nie jestem słowem. Po mnie idzie ten, który, któremu nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. On jest tym posłanym. On jest tym słowem, które może dokonać przemiany naszego serca.
Ale musimy to serce przygotować. Musimy sprawić, żeby to nasze serce było tą żyzną glebą, na którą to słowo padając, my jakby robimy od swojej strony, współpracujemy z tą łaską i przynosi to dobry owoc, przynosi obfity plon. Ale żeby to było takie łatwe, kochani, gdyby nie szatan, to pewnie byłoby to łatwiejsze, ale on nam to wszystko utrudnia. Nie chce do tego dopuścić. Nie chce, żeby coś się w nas zmieniło. Nie chce, żebyśmy się uratowali. Nie chce, żebyśmy kiedyś mogli być z Bogiem w niebie i odziedziczyć to, co Bóg dla nas przygotował. Szatan, który właśnie yy, przez nas, ludzi, yy, powiedział Panu Bogu, nie będę służył, który nie chciał, nie chciał oddawać czci yy, tym, których uważał za gorszych, bo tak nas, tak nas postrzega i do dzisiaj cały czas tak nas będzie postrzegał. My, przecież on jest anioł i to pierwszy z aniołów, a my słabi, grzeszni ludzie, a on zostaje zmuszony do tego, żeby, żeby nam służyć, żeby, żeby się cieszyć tym. On się poczuł zazdrosny. Jego pycha doprowadziła do tego, że powiedział Panu Bogu, nie będę służył. Za co został strącony z nieba i stał się księciem piekielnym. I on zrobi wszystko, żebyśmy i my do niego dołączyli. Żeby nas Panu Bogu zabrać. Potem będzie nas torturował całą wieczność, będzie nas przeklinał, będzie nas, będzie nas dręczył, ponieważ ta, nie, ten niepokój, ta nienawiść, która w nim jest, ona towarzyszy właśnie piekłu. Tam nie ma miłości, tam nie ma współczucia. Stąd jest to tak ciężki los, stąd tak trudno, tak trudno powiedzmy nawet sobie wyobrazić, jakie cierpienia doznają dusze w, dusze, dusze w piekle. Ale my nie chcemy być w piekle, bo my przyjmujemy dar, który daje nam Bóg, Jego Syna. To słowo, które stało się ciałem dla ciebie i dla mnie. I chcemy, żeby rzeczywiście ono w nas przyniosło ten obfity plon. I teraz zobaczcie, kochani, diabeł, który próbuje to zniszczyć, będzie robił to w ten sposób. Znamy zresztą tłumaczenie tej, tej Ewangelii o siewcy, o tym właśnie, że, że ta droga to symbolizuje ludzi, którzy, którzy są zatwardziali, są takie zdeptani, to wszystko jest zdeptane. Oni po prostu y, zajmują się nie wiadomo czym, są zajęci sobą y, i tak naprawdę to słowo, które pada, które mogłoby coś zdziałać, nim zdąży ono gdzieś tam wejść głębiej, już diabeł przylatuje i to wszystko wydziobie. To jest ten przykład tych ptaków. I to nic nie przyniesie, żadnego owocu. Ta skorupa jest tak twarda, że to ziarno nie ma szansy, żeby tam wejść i cokolwiek zmienić. To jest postawa tych, którzy są, odwracają się od słowa.
Druga postawa to jest tych, którzy najpierw kiedy słyszą, przyjmują chętnie, ale później, kiedy trzeba pewnej wytrwałości, tracą ten zapał i gdzieś to wszystko się rozmywa. Chyba stąd się wzięło to przysłowie, że dobrymi chęciami to piekło jest wybrukowane. Chyba właśnie dlatego. Bo my zawsze mówimy, przecież ja, ja, ja tego nie chciałem zrobić coś złego, ja chciałem dobrze, nie? Takie bardzo często jest takie tłumaczenie. Ale jeżeli nie będzie czegoś więcej, nie będzie tej stałości, nie będzie tego korzenia, to diabeł to wszystko zniszczy. I my być może często mieliśmy takie pragnienia, żeby coś w swoim życiu zmienić. Przeżywaliśmy przecież wiele rekolekcji, wiele, wiele różnych sytuacji, w których być może coś przeżyliśmy. I, i, i gdzieś to pragnienie w nas było. Ale zobaczcie, jak to szybko potrafi uciec. Trzeci rodzaj, w jaki sposób diabeł próbuje nie dopuścić, żeby słowo nas uratowało, żeby coś w nas, nas przemieniło i zmieniło w nas, to jest właśnie, to są te, te ciernie, to są te troski, kłopoty dnia codziennego. Tak bardzo ludzie dzisiaj zajmują się sobą, że ten Pan Bóg całkowicie jest kimś z boku. Nawet jak nie, nieraz ludzie przyjdą do kościoła, są tacy, kto tylko przychodzą, jak mówią, że jak dzwony biją, czyli na Wielkanoc i na pasterkę. Ale tu naprawdę nie o to chodzi już nawet. Problem jest troszeczkę, troszeczkę inny. Ludzie zajęci są sobą, swoimi sprawami. Ważniejsze jest, co mówią, co, co jest na Facebooku, co jest w internecie, co na Twitterze i na tych innych. Zobaczcie, jak to dzisiaj ludzie wciąga. Jakby takim młodemu człowiekowi zabrać telefon, tego smartfona, to chyba by umarł. To chyba by umarł, albo przynajmniej od razu atak wściekłości by nastąpił, jakby mu coś takiego zabrać. Wszystko inne można zabrać, ale tego nie. To staje się takim bożkiem. I są różne. Diabeł na przestrzeni wieków miał tych różne te takie bożki człowiekowi gdzieś tam podsyłał pod nos, żeby się człowiek czymś zajął, żeby to zagłuszyło działanie Pana Boga, działanie Słowa w nas. Ale my chcemy, żeby to Słowo przyniosło owoc. I dlatego trzeba się zastanowić, co mam w takim razie zrobić, od czego trzeba zacząć. I tutaj podpowiada nam Matka Najświętsza w Medjugorje, przypomina nam o tym, żebyśmy często korzystali z sakramentu pojednania, ze spowiedzi. Ale nie tak, jak nieraz niektórzy przychodzą, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, ja w sumie grzechów nie mam, albo paciorka nie odmówiłem, przychodzi stary chłop i mówi, że on paciorka nie odmówił, albo mamy nie słuchał, bo tak się nauczył w dzieciństwie i to samo powtarza. Ja nie wymyślam, ja mówię wam konkrety. Tak czasami bywa. To naprawdę nie o to chodzi. Dlaczego ludzie unikają spowiedzi?
Dlaczego tak często bywa, że, że nieraz latami nie idą, chociażby nieraz już chcieli, już nawet się zbierają do tego, ale, ale zawsze coś, bo diabeł jakby walczy o to, żebyśmy tego nie zrobili. Te myśli, które tam gdzieś z tyłu nam podrzuca, wszystko po to, żeby nas zniechęcić, żebyśmy się zajęli znowu czymś innym, żebyśmy tam nie przyszli, gdzie jest źródło łaski, żebyśmy nie pozwolili sobie pomóc, żebyśmy zajęci byli ciągle w sobie. Ale, ale zobaczcie właśnie, dlaczego ludzie tak często unikają spowiedzi. Dlaczego? Bo dzisiaj świat pokazuje ludzi, którzy mają, chcą być na piedestale, pokazuje ludzi sukcesu. Jeżeli będziesz pokazywał swoją słabość, to cię wyśmieją. Jeżeli będziesz pokazywał, jak jesteś silny, jak jesteś mądry, jak jesteś przebiegły, jak jesteś cwany, jak się pięknie w życiu ustawiłeś, to wokół ciebie będzie stado młodych rekinów, które będą, czy młodych wilków, tak jak pewnie oglądaliśmy Killerów dwóch, jak Siara i tam powiedzmy tych młode wilcy byli, jak on ich, o nich mówił, którzy czekają tylko na błąd. Jak tylko coś można, to od razu wyskoczą i, i, i zeżrą jeden drugiego, żeby tylko wejść na szczyt. <clears throat> Taka jest mentalność. I tak samo powiedzmy, jeżeli my tak będziemy postrzegać siebie nawzajem, to kto z nas jest doskonały? Kto z nas nie popełnił grzechu? Tak naprawdę wszyscy, wszyscy byśmy musieli się skazać nie wiadomo na co. Na jakieś potępienia i tak dalej. Ale skoro Pan Bóg mimo wszystko nas kocha i daje nam szansę, to znaczy się, że, że można coś zmienić, ale trzeba chcieć. I żeby ta spowiedź miała sens, żeby rzeczywiście coś w nas się zmieniło, żeby ta skorupa pękła, żeby ta, ta gleba znowu była spulchniona, żeby mogła przyjąć to ziarno, potrzeba właśnie najpierw stanąć w prawdzie. Poznajcie prawdę, prawda was wyzwoli. To są słowa Jezusa, które bardzo mocno zapadły w serce Jana Pawła drugiego, kiedy go pytano, jaki fragment Pisma Świętego Ewangelii naj, najmocniej dla niego jest najważniejszy, to właśnie te słowa powiedział. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Bo po to Jezus przyszedł i umarł za ciebie i za mnie na krzyżu, aby dać nam życie. I chce nam nasze grzechy, których sami nie bylibyśmy w stanie się pozbyć, chce nam je wybaczyć. Ale ja muszę z nimi przyjść do Niego. Jeżeli ja mam do Niego przyjść z tymi grzechami, to po pierwsze ja muszę te grzechy widzieć. Więc muszę trochę nad sobą popracować, żeby przyjrzeć się swojemu życiu w dobrej wierze, nie uciekać od problemów, ale stanąć naprzeciwko nich, prosić Pana Boga też o siły. I On nam pomoże, On nam pokaże, On nas jakby weźmie, tą, tą skruszy tą skorupę i zaczniemy, zobaczymy, jacy jesteśmy.
Nie będziemy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Nie jesteśmy idol, jakimiś idolami. Jesteśmy słabymi, grzesznymi ludźmi, którzy przychodząc do Jezusa, padają przed Nim na twarz, uderzają się w piersi i mówią: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Tak jak w tej przypowieści o faryzeuszu i celniku, czy o dwóch osobach, które przyszły do świątyni, aby się modlić. Faryzeusz stanął przed ołtarzem i się chwali przed Panem Bogiem. Dziękuję Ci, Panie Boże, za to, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści. Ja jestem dobry. Ja przecież poszczę dwa razy w tygodniu. Ja daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Wszystko robię to, co trzeba. Trzeba mnie chwalić, Panie Jezu, teraz może mi pogłaskać. Jaki ja jestem dobry. Tamten to jest zły, ten z tyłu, nie? A ten z tyłu się uderza w piersi i mówi: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. I jak słyszymy z ust Jezusa, on odszedł usprawiedliwiony. Nie ten pierwszy, nie ten faryzeusz. Dlatego, kochani, problem dzisiejszego człowieka jest taki, że dzisiaj ludzie nie chcą uznać grzechu. Jeżeli grzeszę, to zaczynam kombinować, co tu zrobić, żeby mnie teraz ktoś nie oskarżał. No to, to co? To umówmy się, że to nie jest grzech, bo wszyscy tak robią. Przegłosujmy nawet. A potem niech tylko ktoś nam powie, że my grzeszymy, to od razu go skażemy do więzienia. Będziemy go prześladować, zaraz zmięknie i się odczepi. No, czy tego nie doświadczamy dzisiaj? Ale czy to nam coś pomoże? Nie. Diabeł nam tak wmawia, a my tak idziemy za nim i tak słuchamy tego i przyjmujemy, nam się wydaje, że to jest to. Ale to my kiedyś z tego powodu możemy okazać się niegodni zapisania w Księdze Życia i zabraknie dla nas miejsca w niebie. Nie dlatego, że Pan Bóg nam nie dał szansy, ale dlatego, że tą szansę żeśmy zmarnowali. Trzeba więc od spowiedzi zacząć. Matka Boża Medjugorje o tym przypomniała. Spowiedź święta. Przystępujcie do spowiedzi. Oczyście wasze serca, mój Syn Jezus chce wam te grzechy wybaczyć, ale trzeba z nimi przyjść. I kiedy człowiek kocha, kiedy doświadczy, kiedy zrozumie swój błąd, swój grzech, kiedy stanie przed Jezusem i wyzna to wszystko i usłyszy, a ja tobie odpuszczam ten twój grzech. Wtedy zaczyna się przemiana. Wtedy serce zaczyna bić zupełnie innym rytmem. Wtedy rozpoczyna się moje nawrócenie. Wtedy Bóg wchodzi do mnie, do mojego serca i rozgrzewa to, co jest takie oziębłe i, i skostniałe. Wypala to, co jest niechciane i nagle moje serce zaczyna znowu żyć w rytm, bić w rytm miłości. Świat zaczyna wyglądać inaczej. Ja chcę naprawić swój błąd, swoje grzechy. Chcę zadośćuczynić temu wszystkiemu. I to jest, kochani, ważne.
By tego pragnienia w nas nie zabrakło, żeby to nie było takie właśnie słomiany zapał, żeby to nie były tylko te dobre chęci, żeby to nie była ta ziemia skalista, bez, gdzie, gdzie ziarno nie będzie mogło mieć korzenia, bo ono wyschnie, diabeł to zniszczy. Trzeba czegoś więcej, trzeba to pilnować, pielęgnować, o to zadbać. Jak to zrobić, powiemy jutro. Więc serdecznie wszystkich zapraszam jutro na ten ostatni dzień rekolekcji, abyśmy mogli wspólnie jakby przeżyć do końca tę myśl i później przetrawić ją jeszcze. Będziemy mieli jeszcze troszkę czasu do samych świąt, aby te święta może były inne, w tych trudnych warunkach, by Chrystus przyniósł nam pokój, bo On jest księciem pokoju. Tylko wtedy, kiedy Go przyjmiemy, kiedy otworzymy to serce i pozwolimy Jemu działać, te dary, które nam przynosi, staną się naszymi darami, naszą siłą. W tym trudnym czasie przestaniemy się lękać. Nie chodzi o to, żeby, żeby nie pilnować pewnych rzeczy i tak dalej. Żyjemy w tych czasach tej epidemii, ale chodzi o to, żebyśmy się tego nie lękali, no bo co może nam się stać? Najwyżej możemy umrzeć, nic więcej. Ale śmierć nie jest końcem. Śmierć jest bramą do lepszego życia, do tego właśnie, do czego wszyscy zdążamy. Żeby być w niebie, najpierw trzeba umrzeć. Czy teraz, czy później, czy kiedykolwiek, to nie jest istotne. Jeżeli jestem blisko Jezusa i mam Go w sercu, to każdy moment jest dobry. I każdy moment, w którym odejdę z tego świata, będzie najpiękniejszym dniem w moim życiu, kiedy zobaczę Jezusa, który wyciąga do mnie ręce i mnie zaprasza, abym wszedł do Jego Królestwa. Dlatego, kochani, zapraszam jutro, a teraz powstańmy i dalej uczestniczymy we mszy świętej.